Witam Was serdecznie dzisiejszego wieczoru. Dzisiejsza czytarynka będzie z kolejną książką pana Tomasza Samojlika. Pana Tomasza mieliście okazję poznać, oglądając jego ciepłe pozdrowienia z Hajnówki. Dzisiaj historia o dwóch przemiłych, ciekawskich i niesamowitych niedźwiadkach. O Berci i Orsonie. Posłuchajcie. Rozdział pierwszy, w którym niedźwiedzie przybywają do lasu. Niedźwiedzica Turi niespokojnie kręciła się na dnie głębokiej jamy. W małym otworze nad jej głową widać było gałęzie drzew i jasne niebo. I co jakiś czas kruka. Kruk krążył nad jamą i nucił coś sobie, stukając dziobem do taktu. Najwyraźniej miał doskonały humor. Turi nie za bardzo. Właściwie jej humor można było określić mianem grobowego. Gdzieś tam w lesie były jej dzieci, narażone na niebezpieczeństwa, przed którymi nie była w stanie ich obronić. Ona sama znajdowała się w pułapce. Wydrapała głębokie bruzdy w ścianach jamy, gorączkowo próbując się wydostać. Bez skutku. Tu na dnie jamy nie pozostawało jej nic innego, jak tylko czekać na najgorsze. Oto historii kres, zakrakał kruk. O dziwo brzmiał, jakby się cieszył. Kres i krach. Jaki krach? Warknęła niedźwiedzica. Twój krach, odpowiedział kruk, tym razem już wyraźnie wesoło. Tu się smutno kończy twoja opowieść. Nie, pomyślała Turi, to się nie może tak skończyć. Wydostanę się stąd i ocalę moje maleństwa, postanowiła twardo. Pozostało jej tylko wymyśleć jak. Niecały dzień wcześniej przez skąpaną w świetle księżyca łąkę przemykały trzy niedźwiedzie. Właściwie trudno mówić o przemykaniu, bo polegało to na tym, że dorosła niedźwiedzica Turi pospieszała dwa malutkie niedźwiadki, Bercie i Orsona. Co chwila oglądała się na nie i czasem delikatnie pomagała łapą. Mamo, daleko jeszcze? Zapytał Orson. Przecież mówiła przed chwilą, że daleko, odpowiedziała za mamę Bercia i pokręciła głową. Miało to oznaczać, jaki ty jesteś marudny, a może nawet zobacz, jaka ja jestem dzielna, więc nie marudzę. Orson zignorował siostrę i znów zapytał. Mamo, daleko jeszcze? Turi się zatrzymała. Niedźwiadki były jeszcze ciągle malutkie i szybko się męczyły, o czym oczywiście starała się pamiętać, ale ze zdenerwowania co rusz zapominała. Dwie puchate kulki wpatrywały się w nią błyszczącymi oczyma. Jej dzieci były identyczne, jeśli nie liczyć białych plam. U Orsona na karku, a u Berci na piersiach. Turi podniosła głowę i przez chwilę łowiła zapachy. Pokręciła głową, zaniepokojona. Tu się nie możemy zatrzymać, powiedziała. Wytrzymacie jeszcze trochę? Wkrótce znajdziemy bezpieczne miejsce. Mam nadzieję, dodała ciszej, bardziej do siebie niż do dzieci.
Ruszyła dalej, a Orson westchnął przeciągle. Wydawało mu się, że uciekali już nie wiadomo jak długo. A Turi nie pasowało żadne z miejsc po drodze. Nie chciała się zatrzymać nad rzeką, ani u podnóża pagórka, ani na polu pełnym kwitnących na żółto roślin. Wszędzie węszyła, niespokojna kręciła głową, po czym goniła niedźwiadki dalej i dalej. W końcu już nie tylko Orson, ale i Bercia była tak zmęczona, że każda kępa trawy wydawała jej się najwygodniejszym posłaniem, a każdy mijany kamień kusił, by sobie obok niego przysiąść i odpocząć. Mamo, daleko jeszcze? Tym razem jęknęła Bercia i dramatycznie padła na ziemię. A Orson spojrzał na nią zdziwiony. Turi była tak przejęta, że przeszła jeszcze kilka kroków, zanim zauważyła, że dzieci się zatrzymały. Byli w lesie, a pierwsze promienie wschodzącego słońca odsłaniały soczystą zieleń porastającego pnie, mchu, igieł i młodych liści na drzewach. Niedźwiedzica potrząsnęła głową. O rety, chyba zapomniałam o postoju. Przepraszam, dzieciaki, powiedziała łagodnie i wzięła głęboki oddech. W powietrzu unosiło się sporo nieznanych jej zapachów, ale żaden nie przypominał tego, przed czym ucieka. Dobra, zatrzymamy się tutaj. Piknik! Ucieszył się Orson. Nie piknik, tylko pora na karmienie, wyjaśniła mu przemądrzałym tonem Barcia i przewróciła oczyma. Bardzo się wczuwała w rolę starszej siostry. Usłyszawszy to, Turi kolejny raz pożałowała, że zdradziła dzieciom, które z nich pierwsze przyszło na świat. Mogła powiedzieć, że urodzili się równocześnie, albo skłamać, że nie widziała, które pojawiło się najpierw. W ogóle Turi dużo się przejmowała. Orson i Bercia byli jej pierwszymi dziećmi i bardzo chciała, by wyrośli na zdrowe i szczęśliwe niedźwiedzie. Postanowiła, że będzie najlepszą mamą, jak się da. Od swojej mamy dostała tylko jedną radę, która w jej sytuacji kompletnie nie miała sensu. Za to inne stare niedźwiedzice, nazywane przez Turi ciociami, dały jej mnóstwo wskazówek odnośnie tego, jak wychowywać młode. Nazywały to, nie wiedzieć czemu, kodeksem misiowej mamy. Według niego miała zapewnić niedźwiadkom bezpieczeństwo, dużo je karmić, pozwolić na rozwijającą się wyobraźnię i wspomagające kreatywne zabawy. Pokazać, jakie są jadalne rośliny, objaśnić sposoby znakowania drzew. Ale przede wszystkim kodeks misiowej mamy nakazywał trzymać młode z dala od człowieka. Westchnęła ciężko. Jak miała być dobrą mamą, kiedy wszystko sprzysięgło się przeciwko niej. Ledwie niedźwiadki przyszły na świat, wokół gwary zaczęli się kręcić ludzie. Musiała uciekać z maluchami w poszukiwaniu nowego schronienia. To nie były warunki, w których mogła realizować rady ciotek. To, co mogła zrobić, to dobrze nakarmić niedźwiadki. Ułożyła się pod gęstym krzakiem i zastukała zębami na znak, że pora na wcześniejsze śniadanie. Bercia i Orson bez zbędnych dyskusji zabrali się do ssania mleka. Najpierw łapczywie i energicznie, a potem coraz wolniej i słabiej. W końcu maluchy usnęły, wtulone w siebie i futro mamy.
Turi też była bardzo zmęczona. Jeszcze raz upewniła się, czy w powietrzu nie unoszą się podejrzane zapachy. Wsłuchała się w oddech niedźwiadków, oczy zaczęły jej się zamykać i była już na najlepszej drodze do drzemki, kiedy spostrzegła gości. Jeleń i dzik, a właściwie Locha, przyglądali się jej dyskretnie, schowani za krzaczkami. No i kogo tu nam przywiało? Szepnął jeleń dość głośno, by Turi mogła go usłyszeć. Niedźwiedź, jak moje rodzice kocham, niedźwiedź, odchrząknęła w odpowiedzi Locha. A nawet niedźwiedzica. Widzę tam jakieś młode. Nie lubię niedźwiedzi, burknął jeleń i miał ochotę dodać coś jeszcze w tym samym tonie, ale Locha mu przerwała. Tu nie chodzi o to, kogo pan lubi, tylko o przydatność niedźwiedzia dla naszej sprawy. Chyba pani nie myśli, żeby znowu próbować wykorzystać niedźwiedzia, zdziwił się jeleń. Poprzednio zaliczyliśmy klasyczną porażkę. Cicho, chyba nas widzi. Locha spostrzegła, że Turi zezuje w ich stronę i strzyże uszami. Chodu! Poczekajcie! Niedźwiedzica podniosła się na nogi. Mam parę pytań. Czy tu jest... Ale jeleń i Locha byli już daleko, więc Turi dokończyła pytanie dużo ciszej do siebie. Bezpiecznie? Kto to był, mamo? Zapytał Orson, którego obudził głos mamy. Nie czekając na odpowiedź, niedźwiadek zrobił fikołka do przodu. I czego chciał? Dodała Bercia, która poszła w ślady brata i zrobiła pięknego fikołka do tyłu. Wyglądało na to, że śniadanie i krótka drzemka przywróciły siły niedźwiadkom, które radośnie pokazały w plamach wschodzącego słońca. Turi nie mogła tego samego powiedzieć o sobie. Była wciąż wyczerpana, spięta i mocno wystraszona. Dzik i jeleń, wyjaśniła maluchom. Ale nimi nie musicie sobie zawracać głowy. Czas ruszać. Co? Nie, jęknął Orson. A nie moglibyśmy tutaj zostać? Zapytała Bercia. Przynajmniej na trochę. O tym, czy Turi wraz ze swoimi małymi niedźwiadkami zostanie w lesie. Jaki plan mieli jeleń i Locha? I co wyniknie z tego planu? I czy niedźwiedzica pomoże w tym planie? Dowiecie się, sięgając na naszą biblioteczną półkę po książkę Bercia i Orson Tomasza Samojlika. Bardzo gorąco Was zachęcam. Świat zwierząt bywa fascynujący. Miłego wieczoru i do zobaczenia jutro.